Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Tak, nareszcie jestem na motocyklu. Udało mi się w końcu wyjechać i mam nadzieję dzisiaj trochę pojeździć. Jestem w Krośnie koło Ornety. Jest to okazja, żeby spotkać się z ludźmi i właśnie zrobić dosyć fajną trasę. Niestety za blisko ode mnie, dlatego żeby się wyjeździć, to jadę dalej. Ale fajnie, bo ruszyliśmy sobie razem. O, dużo tych motocykli tutaj jest, dużo się dzieje. W każdym bądź razie zapraszam was na ten właśnie odcinek, abyście zostali ze mną do samego końca, to zobaczycie, co się działo. Ja przy okazji trochę testuję nową kamerę, o której dowiecie się za chwilę, bo unboxing jest już nagrany, ale opowiem też o niej więcej właśnie w tym unboxingu, więc nie wiem, który film się pokaże wcześniej, ale chyba to nagranie z tego. A dzisiaj, dzisiaj to takie trochę ujęcia, ale przejdziemy się tutaj po placu, nie będzie to normalny jakiś super vlog. Dużo się dzieje, dużo planuję też za chwilę wyjazdów. No po prostu zostańcie do samego końca tego odcinka, a zobaczymy, co się będzie działo. O, to nie silnik, tylko co?
No.
Tłumik! Rura wydechowa.
Rura wydechowa?
Tak.
Jedziemy?
Tak, wyjeżdżamy, chodź. Mhm. <laughs> Razem wyjedziemy, no. Mieści się? Mieści się. No to powoli wyjeżdżamy. Ruhuhu. O, ole rundal.
No.
Oho, to kawałek? Pojedziesz kawałek z tatą.
No.
Hopa.
<laughs>
Już. Jestem.
Tata, tak, tak.
No. <laughs> Hej, bąblu. Tatuś wróci, to pójdziemy na rowerek. No. Pa, pa. Pa, pa, mama. Ja jestem gotowy do jazdy, no.
Gdzie dziesiona?
A Ducati nie było? Co?
A gdzie dziesiona?
Stoi! Muszę w niej opony wymienić na turystyczne, kurda, człowieku. To ona ma dwa tysiące przebiegu, a tam pół opony nie ma.
Taka?
No.
A, bo tam jest tam jest sport jak sport.
Strasznie żre tą oponę, nie? I kupiłem oponę, ale nie ma kiedy zmienić, wiesz, i dopiero nią pojeżdżę. A druga sprawa, że chcę tracerem pojeździć, bo dawno nim nie jeździłem, w tym roku raz tylko. A idzie pod wynajem, wiesz, nie wiadomo, czy to działa. Parę razy ktoś wynajmował, nic nie zgłaszał, ale wiesz. Trzeba go przegonić, niech się trochę od tego, od kami.
No i dobrze.
Do tego. No do Krosna, do Ornety.
A.
Kuźwa, nawet na rękawiczki nie mam, kurwa.
O kurna.
Palce wystają już.
Teraz bez butów chodzi.
Jezu, ojejka, jejka. Raty trzeba płacić. <laughs> Ja to chciałbym zobaczyć bardziej, śmiało stąd wyjechać. To przejedziemy tam do samego końca, zawrócimy i poszukamy sobie miejsca. Ale tam to fajna impreza jest, nie? Tak. Ogólnie to jest zajebista impreza. Raczej, że to jest bardzo. O, tu też. <laughs> Nie, nowa. W sensie, no, poprzednia, no, dla mnie to nowe <laughs> też, wiesz. Kurwa, taki jak mój, pamiętam jak go nowego odbierałem, wiesz, tak to, to takie w głowie siedzi, nie? Do tego. Dobra, tam się gdzieś ustawimy. Ale można było stąd wyjechać.
Kiedyś nigdy nie nadchodzi. Nie odkładajmy tych rzeczy, które sobie wymarzyliśmy, które są piękne na kiedyś, tylko realizujmy je tu i teraz. Bo życie jest bardzo krótkie.
Majówka w Krośnie koło Ornety. Fajnie tu być, spotkałem już parę fajnych osób, z którymi się nie widziałem. W zasadzie takie rozpoczęcie sezonu, gdzie można się spotkać, bo nigdzie nie byłem. Ale też to jest fajne miejsce, bo dużo ludzi tutaj z naszego regionu przyjeżdża. Na pewno wielu z was nie słyszało o tym miejscu, a jest naprawdę ładne. My tutaj tylko na chwilę wpadliśmy, żeby się przywitać, ewentualnie spotkać z ludźmi i zaraz lecimy pojeździć, bo taki dzień jak ten nie można go zmarnować na tym, żeby nie pojeździć.
Wielkie dzięki.
Tam jest.
No to widzicie, tyle tu sprzętu, a to jeszcze nie koniec, bo jeszcze na pewno wszyscy nie przyjechali. Ale fajnie, bo widzę tutaj różne regiony, więc widać, że ta impreza cały czas się rozwija. Od lat, kiedy ją pamiętam, to naprawdę zadziało się bardzo dużo. Fajnie, bo takie imprezy jednoczą nasze środowisko i to mi się podoba. Sam uwielbiam na takie imprezy przyjeżdżać, może nie tyle, żeby spędzać tutaj cały dzień, ale zawsze to fajnie przybić z kimś piąteczkę. My lecimy teraz dalej, więc zapraszam Was na dalszą część naszego vloga, a może Wam się coś spodoba. Zobaczymy. No ja potestuję też tą nową kamerę. Dupa, nie działa tak jak trzeba. <laughs> No właśnie. <laughs> Się nie połączyło. Nasi są? Są. No dobra, no to lecimy. <laughs> Powolutku, powolutku, powolutku. Nie robią właśnie, no ten nowy tak nie chodzi, nie? <laughs> Zapatrzyła się na ładnych motocyklistów. Akurat wjeżdżających. Więc wiesz. <laughs> Gdzie tam na takich turystykach? To pojemność zakrapa. <laughs> Tak, o, Sebę słyszę, ty. Seba, gdzie jesteś? Słyszę cię gdzieś. My wyjeżdżamy właśnie, a my wyjeżdżamy, ty. No ale co ja, my jedziemy do Węgorzewa, ja słyszałem już, żeście jechali, kurwa. Byście być tu czterdzieści minut, a jedziecie tu dwie godziny, kurwa. O, jest, siema. A nie, to te, no jest, no. Uważaj, żeby ci w dupę nie wjechali, ty. Tam, tam jedziecie z nami do tego Węgorzewa, czy nie? Seba. Seba, jedziecie do tego Węgorzewa z nami, czy nie? Ale to co, to zostajesz tu, bo my jedziemy już. Nie, to my jedziemy, my tu już kurwa już się nastaliśmy. To my jedziemy do Węgorzewa. Jedziemy Lidzbark Warmiński, Węgorzewo. Słyszysz? I się rozłączył, no. No to my, my jedziemy, jak chcesz mogę zatrzymać się i poczekamy na ciebie dwie minuty, ale nie, nie będziemy stali. No dobra. <laughs> Już był taki filmik. Kiedyś.
Nie, jest, jest jedenasta dwadzieścia, już o jedenastej mieliśmy jechać. Dobra, jedziemy, nie ma co. Siema, siema, my jedziemy do tego. Tak, jak coś to dzwoń.